Słów o fenomenie politycznym, jakim jest Alexandria Ocasio Cortez, czyli latynoskiego pochodzenia posłanka, czyli reprezentantka, tak, w kongreswomanka amerykańska. No i ona jest, jak to powiedział konserwatywno-liberalny, jak można powiedzieć, historyk Niall Ferguson, taką osobą, która jest typowym przedstawicielem Ameryki Południowej, w tym sensie kulturowym takim, że jest radykalny socjalizm połączony z ładną buzią i uśmiechem i tak dalej. I on mówi, że to, że radykalna lewica plus to takie dbanie o wygląd, że tak powiem, i podkreślanie atrybutów, tak, czyli szminka i tak dalej, i tak dalej, to w Ameryce to nie idzie w parze. W Ameryce lewicowiec to workowate stroje, to właśnie sprzeciw wobec malowania się i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest coś nowego, coś latynoamerykańskiego. I właściwie on ma rację i można by właśnie powiedzieć, nawet w innych sferach też ona jest taka bardzo nieamerykańska, taka bardziej meksykańska. Na przykład w tym, że no, dlaczego ona jest w ogóle Alexandria Ocasio Cortez? Przecież to jest podwójne nazwisko. Amerykanie nie stosują podwójnych nazwisk. Zazwyczaj jak jest Mexican American i on przychodzi do Stanów, to on wybiera sobie jedno z tych nazwisk, bo jedno jest od ojca, drugie od matki, tak, u Hiszpanów. No i oni mają dlatego podwójne nazwiska. Portugalczycy zresztą też i Ameryka Południowa czasami też, czasami nie. Czasami to się zachowuje jako całość. Być może tak to właśnie było, bo w niektórych krajach Ameryki Południowej ten system upadł, ale nadal niektórzy stosują te dwa nazwiska, traktując je jako jedno dwuczłonowe. Więc ja nie wiem, jak u niej było. Może być różnie. Odpowiedź na to pytanie może być różnie. Z amerykańskim dowolnym podejściem takim, że można nazwać dzieci na przykład jak się chce i tak dalej, no pod warunkiem, że nie nazywają się na przykład imieniem akwarelisty i nazwiskiem akwarelisty. Były takie przypadki. Był taki gość, który chciał nazwać swojego syna Tak?
Ale nazwał poprzednio swoją córkę Aryan Race, tak? <laughs> Ale nie nazwał, nie pozwolono mu z tym drugim imieniem dla syna. W każdym razie, ale pozwolili mu z Aryan Race, rasą aryjską dla córki. Więc może to dlatego, że jest taka dowolność. W każdym razie tak czy inaczej, gdyby ona była taką typową Amerykanką, to by i była lewicówką, to by rzeczywiście nosiła workowaty strój, by uważała, że seks jest zły w jakimś tam sensie tak naprawdę i by na pewno nie kazała wszystkim mówić tego, i tak wszyscy mówią na nią AOC, AOC. Nikt nie mówi na nią, tak jak na tą następczynię Merkel, którą nie będzie następczynią Merkel, bo coś tam nie wyszło w wyborach czy coś municypalnych i to na nią AKK, proszę, AKK na nią wszyscy mówili, nie? AK, nie, AKK, tak na nią mówili wszyscy. Dlatego, że trudne, trudne nazwisko. Ona jest jakoś tam Krankenbauer. Nikt nie pamięta, jak ona się nazywa, przez to, że wszyscy mówią AKK. No to Alexandria Ocasio Cortez pamiętają, jak się nazywa, ale wszyscy i tak mówią AOC, co brzmi jak jakaś organizacja. Może dlatego, że i ona, co jest ciekawe, ona spytała, kogo popiera w wyborach, to powiedziała, że popiera Bernarda Sandersa. Nikt nie powiedziała Bernie. Nie powiedziała Bernie, powiedziała Bernarda. I wszyscy się zastanawiali, kto to jest. Niektórzy oczywiście dla jaj, a niektórzy rzeczywiście. Kto to jest Bernard Sanders? Dlatego, że on używa Bernie, tak? To dzieciakowanie z imionami to jest bardzo amerykańskie to i rzeczywiście ona tego w ogóle nie robi. Ona tego ani ze swoim nazwiskiem, a i oddzieciakowywuje nazwiska innych. Także jest taka naprawdę i ona dlatego chyba jest koleżanką tej drugiej takiej crazy posłanki, która się nazywa Omar, coś tam Omar i wszyscy wiedzą, o kogo zawsze chodzi. I ta Omar, ona jest znana z tego, że uważa, że Ameryka popełnia zbrodnie różne, a sama pochodzi z Somalii, tak? I jak ktoś powie źle o Somalii, mimo że to jest kraj bandycki, to jest źle, nie? Okej. Także to się wkurza, nie? I tak dalej. Więc to dlatego może mogą być koleżankami, bo one obie są kolonizatorkami kulturowymi de facto. To jest też ciekawe zjawisko. Czyli chcą wprowadzić to, co było w ich krajach, do Stanów. De facto. De facto tym one są. I co ciekawe, wszyscy się zastanawiają, bo Alexandria Ocasio Cortez uchodzi za wyjątkowo głupią. Bazując na jej wypowiedziach, można pomyśleć, że to prawda, bo ona ma wypowiedzi na zasadzie takiej, że Każdy powinien mieć tak jak kiedyś żartowano z Wałęsy, że każdy powinien mieć po 100 tramwajów, a mówi, co, jak to nie ma? Przecież wiadomo, że jest. Jakbyśmy tylko chcieli, to byśmy mieli 100 tramwajów dla każdego, że każdy z dołu żył dobrze, miał 100 tramwajów. No tramwaje to w Ameryce jest ich mało, ale powiedzmy zazwyczaj tam jest transport samochodowy albo samolotowy, wszystko co szynowe zwalcza w Ameryce od lat, ale no to powiedzmy 100 autobusów szkolnych dać każdemu, tak? 100 autobusów szkolnych, takich żółtych i jak to nie ma dać, nie mamy dać 100 autobusów szkolnych każdemu? Ojej, a to rasizm, to zła wola, to oczywiście, że mamy, tylko nie chcemy, bo źli republikanie nie chcą dać. To są na tej poziomie wypowiedzi. Ona naprawdę nie rozumie podstawowych rzeczy, nie tylko w polityce, tylko w ogóle. No i się tak zastanawiam, czy ona przypadkiem nie chce tak naprawdę, czy ona rzeczywiście tego nie rozumie i tu wytłumaczyć jej tą jej taką kolosalną, podstawową głupotę można albo na dwa sposoby. Albo ona rzeczywiście tego nie rozumie i to by mogła być schizofrenia, bo ona się zachowuje jak taki zbity piesek i wygląda jak piesek taki zbity i wtedy mówi te swoje dziwactwa o tym, że to jest ta zła wola i tak dalej. A więc to może być jakaś schizofrenia i ona w tej swojej drugiej osobowości rozumuje jak dziecko. Albo to może być taki produkt polityczny na zasadzie, że może ona sama tego nie wymyśliła, ale ktoś jej to podpowiedział, żeby przyzwyczaić Amerykanów do takich bezsensownych obietnic lewicowych, żeby przesunąć trochę dyskurs jakby, że na zasadzie no to każdemu damy jutro po $2000. No przecież to się nie da. Nie da się, no dobra, no to skończymy na 1100. Też dziwactwo, ale jest i tak co 5 dni, nie? Każdemu, kto nie ma, nie? Też dziwactwo, ale może, żeby przesunąć oczekiwania na zasadzie, że w naszym kraju nie można zabijać królików, tak? To taki eksperyment kiedyś. Tak kiedyś Mikke robił taki eksperyment, że są partie, które mówią, że nie można zabijać biednych ludzi, a wszystkie inne mówią, że należy zabijać 500 czy coś, na przykład, czy 1000 dziennie, żeby kraj był szczęśliwy. Chyba to od Azteków wziął to przekonanie. No i że partia, która powie, że w ogóle nikogo nigdy, to ona przegra wybory, więc trzeba coś tam jednak powiedzieć i tylko czy potem ta partia, nawet jeżeli przejdzie, to czy nie straci duszy, tak? Oczywiście Mikke miał na myśli wolny rynek i to, że się powie, że Że oni muszą mówić, że państwo jest niepotrzebne i wszystko wyreguluje wolny rynek, no bo to jest tam na tej zasadzie. Jak się kończy, on jest cybernetykiem i w ogóle Mikke to jest osoba, która przechytrzyła samą siebie, to znaczy ona wyszła na wyżyny chaosu tylko dlatego, że potrafią wszystko udowodnić samemu sobie. To jest zupełnie inny przypadek niż Alexandria Ocasio Cortez, ale to tak swoją drogą.